Dzień dobry, z tej strony Adrianna Wilk i przychodzę do Was dzisiaj z kolejnym politycznym materiałem. A w nim przyjrzyjmy się temu, jak ostatnio posłowie PiS ścierali się z ministrem sprawiedliwości w Sejmie. W ogóle to podejście PiS do Waldemara Żurka to klasyczny przykład politycznej alergii. Przez lata Żurek był dla tej partii solą w oku. Zbyt niezależny, zbyt głośny, zbyt odporny na presję. W państwie, w którym lojalność wobec władzy miała zastąpić lojalność wobec prawa, ktoś taki musiał zostać wrogiem. PiS konsekwentnie przedstawiało Żurka jako uosobienie kasty, mitycznej grupy sędziów rzekomo oderwanych od społeczeństwa. Była to narracja wygodna, bo pozwalała przykryć fakt, że prawdziwym problemem nie byli sędziowie, lecz polityczna ingerencja w wymiar sprawiedliwości. Gdy ktoś przypominał o konstytucji, trójpodziale władzy i wyrokach europejskich trybunałów, natychmiast stawał się sabotażystą dobrej zmiany. Ironia polega na tym, że PiS, partia, która latami dewastowała sądy poprzez upartyjnienie KRS, ręczne sterowanie prokuraturą i wprowadzała chaos legislacyjny, oskarża dziś Żurka o niszczenie praworządności. To trochę jakby podpalacz narzekał, że strażak robi bałagan wodą. Nie inaczej było ostatnio w Sejmie. Dawny wiceminister od Zbigniewa Ziobry, Sebastian Kaleta, atakował Waldemara Żurka za prowadzone zgodnie z prawem czynności w Krajowej Radzie Sądownictwa, która przetrzymywała tam dokumenty.
Panie ministrze, w czasie, kiedy pan występował, wysłane przez pana służby przeprowadzają zamach na Krajową Radę Sądownictwa. Mianowicie polskie prawo wskazuje, że żaden organ państwa nie ma prawa siłowo usuwać, uniemożliwiać działania innemu organowi państwa konstytucyjnemu. Krajowa Rada Sądownictwa takim organem jest. W momencie, kiedy pan występował, wysłana przez pana ludzi policja uniemożliwiła wejście posłom na Sejm do budynku Krajowej Rady Sądownictwa. Przewodnicząca Krajowej Rady Sądownictwa nie może wyjść z budynku, nie może zaprosić gości do budynku. Szanowni Państwo, to są kodeksowe znamiona zamachu stanu, bo polskie prawo nie pozwala policji wejść do konstytucyjnego organu państwa i blokować władzy również ustawodawczej, która ma swoje kontrolne uprawnienia, przebywać w tym budynku.
Minister Żurek nie wytrzymał i musiał od razu odnieść się do tych oskarżeń Sebastiana Kalety. Przypomniał mu zresztą, co robił Zbigniew Ziobro, gdy był ministrem, o czym polityk PiS udaje, że nie pamięta. Zresztą sam Ziobro wystawił swoim działaniom wystarczającą recenzję, uciekając na Węgry. Widać, że boi się stanąć przed wymiarem sprawiedliwości, który sam zniszczył.
Ja wiem, że pan myśli w kategoriach czasu, kiedy był pan wiceministrem, ale jak pan wie, prokuratorzy decydują dzisiaj w Polsce o tym, jak prowadzą czynności. A jak pan powiedział, że policja weszła na moje polecenie, to chyba nie zna pan pragmatyki ani przepisów. Ja nie wydaję rozkazów policji. Więc proszę nie wprowadzać w błąd. Mówi pan o tym, że służby nigdy nie wchodziły do KRS-u. Proszę sobie poczytać w czasach ministra Ziobry, jak Centralne Biuro Antykorupcyjne weszło do siedziby KRS-u, a nie biur, które są udzielane rzecznikom dyscyplinarnym powołanym przez ministra sprawiedliwości. To wyście wprowadzili te przepisy. Pański kolega, minister Ziobro, prowadził rzeczników dyscyplinarnych ministra. Ja te przepisy zmienię, bo rzecznicy powinni być niezależni.
Pan czy parlament?
Przygotuję projekt, który będzie przywracał w Polsce praworządność, panie pośle, więc proszę nie wprowadzać w
Panowie posłowie, bardzo proszę.
Waldemar Żurek zresztą odniósł się też do innych zarzutów pisowców o jego rzekomym ręcznym sterowaniu sędziami. Według ministra tymi swoimi atakami PiS tylko wprowadza w błąd obywateli. Sebastian Kaleta zaczął te słowa zagłuszać, także marszałek aż musiał interweniować.
błąd. I teraz o SLPS-ie, o ręcznym sterowaniu. O ręcznym sterowaniu. Proszę sobie dokładnie przeanalizować rozporządzenie, które daje sądom, dywersyfikuje na sędziów kwestię doboru do składu, która jest dobrowolna, ale która ma być w ramach ustawy, która obowiązuje, czyli losowa. Proszę sobie przeczytać regulamin sądu, na przykład apelacyjnego w Krakowie jest opublikowany. Alfabetyczna lista, system numerkowy, losowy przydział dwójki i dobrowolnie, i dobrowolnie. Martwicie się, że wylosowuję czasem sędziego, który wam nie pasuje, ale to wasz system bardzo często, SLPS, który stworzyliście, wylosowuje sędziego i państwo mówicie, ale ten sędzia nam nie pasuje, bo on protestował, jak łamano praworządność.
Panie pośle, bardzo proszę usiąść w swoim miejscu.
Ja rozumiem, że pan się denerwuje, ale naprawdę jeszcze nie został pan wywołany do odpowiedzi, może pan poczeka w ławach poselskich.
Panie pośle, proszę bardzo usiąść do ław.
Więc proszę nie wprowadzać opinii publicznej w błąd. Nie wydawałem żadnej dyspozycji policji, bo nie mam takich uprawnień. Nie wydawałem żadnej dyspozycji prokuraturze. Prokuratura prowadzi stosowne śledztwo o uzurpację funkcji. Artykuł 227 Kodeksu Karnego. Osoby, które powinny oddać dokumenty ważne dla urzędujących rzeczników dyscyplinarnych, nie mają do nich dostępu. Nie mają do nich dostępu. My żyjemy w państwie prawa, a nie w państwie bezprawia i wszyscy powinniśmy dbać o to, żeby prawo było przestrzegane. Dziękuję, panie marszałku. Dziękuję.
Jednak pisowcy nie dawali za wygraną. Kiedy mównicę szturmował Janusz Kowalski, zaczął on odgrażać się Waldemarowi Żurkowi, za co to on nie pójdzie siedzieć, szczególnie jeśli od samego posła miałoby to zależeć. Co ciekawe, Kowalski sugerował też ministrowi ucieczkę, co brzmi ciekawie z ust posła, który sam odwiedzał Ziobrę w Budapeszcie.
Panie Żurek, ja powiem krótko, będziesz pan siedział za 2 lata, będziesz pan siedział na ławie oskarżonych przed Trybunałem Stanu, artykuł 127, zamach stanu. Między innymi za to, co teraz się dzieje w Krajowej Radzie Sądownictwa, za to, że policja bezkarnie weszła do Krajowej Rady Sądownictwa, rozpruwa szafy polskich sędziów. Będziesz pan odpowiadał z artykułu 127 i mam nadzieję, że 20 lat następnych spędzi pan już za 2 lata w polskim więzieniu. Za to, co pan zrobił z wymiarem sprawiedliwości, za krzywdę księdza Michała Olszewskiego, za atakowanie polskich sędziów, za krzywdę polskich rodzin, bo ci atakowani neosędziowie musieli, jak to się nazywa, nie orzekać w sprawach i są wypuszczani przez wasze decyzje, mordercy, zboczeńcy, Będziesz pan, panie Żurek, odpowiadał przed prokuratorem, niech się pan modli, żebym to ja nie odpowiadał za to. Ten śmiech, o to zobaczymy, panie Żurek, zobaczymy za 2 lata pana śmiech. Może pan nawet już dzisiaj sobie szukać gdzieś tam we Włoszech z Romanem Giertychem jakiejś lokalizacji. I tak pana znajdziemy, przyprowadzimy, będziesz pan siedział.
Pani poseł Małgorzata Pępek.
Waldemar Żurek oczywiście nie puścił płazem tych słów Janusza Kowalskiego, któremu chyba było głupio po tej ripoście, bo nieudanie próbował jeszcze coś odkrzykiwać, jednak coś mu tu nie wyszło. Minister Sprawiedliwości bowiem przypomniał także innego uciekiniera powiązanego z PiS.
Zacznę może od posła Kowalskiego, bo miał bardzo takie ciekawe wystąpienie. Ja mu odpowiem tyle. Na pewno nie będę uciekał do Budapesztu. Ani do żadnej innej stolicy europejskiej. Dla dobra Polski. Na Białoruś to chyba uciekł już ktoś, kto nominowany został, był przez pana ministra Ziobrę, z tego co pamiętam, tak? Był w biurze KRS-u, ja dobrze pamiętam, kto go nominował. Zastępca ministra Ziobry. Proszę sobie doczytać.
Panie pośle Kowalski, proszę nie przeszkadzać.
Proszę sobie doczytać. Dobrze, teraz.
Dobrym przykładem hipokryzji pisowców jest też późniejsze wystąpienie gwiazdy tej partii, która zasłynęła występami z gaśnicą, a później pozwoleniem na sprzedaż kluczowej działki pod centralny port komunikacyjny. Chodzi oczywiście o Roberta Telusa, który oczywiście miał wiele do powiedzenia co do tego, jak powinien wyglądać nadzór nad sprzedażą ziemi.
Sięgnąć do historii. W 2016 roku, 1 maja, kończyła się zapis zakazu sprzedaży ziemi obcokrajowcom. Wtedy wiemy o tym, że było przygotowane wielu słupów, którzy już byli przygotowani, zagranicznych, żeby kupić polską ziemię, żeby skupić polską ziemię. Była wielka awantura, gdy wprowadzaliśmy tą ustawę i nawet wtedy Platforma Obywatelska była przeciwko tej ustawie.
To minister Jurgiel wprowadzał tą ustawę po to, żeby chronić polską ziemię. I są dwie jakby to elementy, bo tutaj są mieszane dwie rzeczy. Jedna, chronić polskiej ziemi, żeby polska ziemia była w polskich rękach, żeby to rolnicy polscy mieli tą ziemię. I druga to jest zasób państwowy. I to, co dziś mówimy, to mówimy o zasobie państwowym, żeby zasób państwowy był zabezpieczony i żeby był w polskich rękach. Ale to również, bo przecież przede mną i przed nami jeszcze, gdyby mieliśmy odpowiedzialność za polskie rolnictwo, wiemy o tym, że KOWR dostawał rozkazy, żeby sprzedawać ziemię państwową po to, żeby zabezpieczyć budżet państwa. I właśnie wtedy zostało sprzedane najwięcej ziemi. I jeszcze jedno pytanie, które dotyczy również tego, pani marszałek, proszę mi wybaczyć, dotyczy również tego, tak zwane trzydziestki. Proszę mi powiedzieć, panie ministrze, co zrobiliście z tymi dzierżawcami, którzy nie oddali trzydziestek, a to była wasza ustawa, to znaczy ustawa PSL-u, którzy nie oddali trzydziestek i śmieją się z polskiego rolnika.
Hipokryzji Robertowi Telusowi nie odpuściła jednak posłanka Koalicji Obywatelskiej Krystyna Skowrońska, która pojawiła się po nim na sejmowej mównicy. Przypomniała mu jego przewinienia, za które został zawieszony w PiS.
Także to śmiesznie brzmi, jak pan poseł Telus mówi o nadzorze nad KOWR-em, kiedy sprzedawano grunty, które by miały być przeznaczone przez CPK. Rozśmiesza pan tym, panie pośle, wszystkich.
Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału i zachęcam, abyście zasubskrybowali nasz kanał. Będzie mi niezmiernie miło, jeśli pozytywnie ocenicie ten film i zostawicie komentarz dla zasięgu. W ten sposób pomożecie nam walczyć z niekorzystnym algorytmem. Do usłyszenia!